40 tysięcy za podstawowy model, oscylując przy 70 tysiącach złotych za wersję wypasioną. Liczby prezentują się wyśmienicie, ale czy przeniesie się to drastycznie na właściwości jezdne? Oglądając poprzedni test Dustera na naszym kanale, poruszyłem wszystkie kwestie oprócz zawieszenia, bo specjalnie dla Ciebie przygotowaliśmy nieco inny test. Myślisz, że nowy Duster poradzi sobie z obsuwającym się żwirem, czy też ugrzęźnie w kolejnach? My także zadaliśmy sobie to pytanie i byliśmy bardzo ciekawi, aby to dla Ciebie sprawdzić. Pod maską znajduje się motor o pojemności 1,5 litra DCI, rozwijający moc 110 koni mechanicznych i 260 Nm momentu obrotowego, niestety w dość wąskim zakresie, bo od 1750 do 3000 obrotów. Silnik całkiem ekonomiczny jak na bryłę oraz budowę wewnętrzną auta, pozwolił nam osiągnąć wyniki przyjemne dla oka, bo wahały się przy 5,5 litra, aczkolwiek producent podaje 4,7 w cyklu pozamiejskim, co niestety przekłada się na dość zaniżone wyniki, chyba że będziemy jeździć bardzo ekonomicznie, z naciskiem na słowo bardzo. Zawieszenie współpracujące z elektrycznym wspomaganiem zostało osadzone w dwóch wariantach. Dla wersji 4x2 z przodu znajdziemy kolumny MacPhersona, a z tyłu oś sprężystą typu H. Dodatkowo oprogramowanej charakterystyce pracy, co też przełożyło się na większą pojemność przestrzeni bagażowej. W napędzie na cztery koła z tyłu znajdziemy wielowahaczowe zawieszenie typu MacPherson. Dla obu z wcześniej wymienionych napędów niektóre wielkości pozostały identyczne. Niemały prześwit, bo jest to aż 210 mm oraz krótkie zwisy z tyłu i z przodu, bo oscylują przy 820 mm. Jednostka użyta do testu posiadała napęd 4x4 i powiem Ci krótko, z takim terenem jaki widzisz poradziła sobie wyśmienicie. Pomimo odpadających zaślepek na przednim zderzaku, które zakrywają uchwyt do holowania, kilku skoków wywołanych miękką charakterystyką amortyzatorów, Dacia radzi sobie z różnorakim terenem bez najmniejszego problemu.
Głębokie koleiny, czy też nieutwardzona droga wręcz lgnąca pod ciężarem samochodu, dziurawy asfalt albo wysokie krawężniki. Żadne z tych przeszkód nie zatrzymało Dustera. Większe podjazdy na nieubitym terenie to także żaden problem, przez co widać, jak wysoko stoi on na tle konkurencji. Mimo tego, że samochód płynie po dziurach, miękka charakterystyka nie przeszkodzi Ci także w żaden sposób w pokonywaniu zakrętów z większą prędkością. Warto zwrócić tutaj uwagę, iż zarówno w starym, jak i w nowym Dusterze przy obciążeniu samochodu momentem bezwładności, na przykład przy gwałtownym zahamowaniu, czy też teście łosia, możemy odczuć nieprzyjemny zapach płynu do spryskiwaczy w kabinie. Według nas nowa Dacia jest strzałem w dziesiątkę. Rumuński koncern nie tylko poprawił sylwetkę auta, czuć tutaj także różnicę w prowadzeniu przy zachowaniu bardzo atrakcyjnej ceny. Nie dziwi nas fakt, że u niektórych dealerów zainteresowani muszą czekać kilkadziesiąt dni, co przekłada się na kilka miesięcy, aby otrzymać swój egzemplarz. Jeżeli podobał Ci się materiał, zostaw łapkę w górę, a także zostaw komentarz, co sądzisz o nowym Dusterze. Tymczasem ja zapraszam Cię do subskrybowania naszego kanału, żeby być na bieżąco. Cześć!